Cześć, witam Was dzisiaj serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj film kosmetyczny, który powstał we współpracy z drogerią Cosibella. Dzięki niej mogłam sobie przetestować te kosmetyki, o których Wam dzisiaj powiem. Moja skóra nie jest skórą, na którą możecie nałożyć cokolwiek i ona to po prostu przyjmie i zawsze będzie wyglądać dobrze. Nie, wiem, że wielu z Was tak się wydaje, ale tak nie jest. Ja miałam od zawsze problemy ze skórą. Bardzo często, kiedy ją zaniedbuję, to to wszystko po prostu wychodzi na mojej skórze. Jak widzicie teraz, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale wygląda bardzo dobrze. Ja wiem, że mam makijaż, ale mimo makijażu na pewno byłoby widać, że jest zanieczyszczona, a wygląda naprawdę, naprawdę według mnie bardzo ok. W porównaniu do tego, jak wyglądała jeszcze w grudniu, no to naprawdę teraz jest super. Testowałam wiele kosmetyków, natomiast tutaj wybrałam takie top of the top i przede wszystkim skupię się na dwóch kosmetykach marki SkinTra, którą właśnie Drogeria Cosibella ma na wyłączność. To są naprawdę dwa produkty, o których musicie wiedzieć, więc powiem Wam od razu na początku filmu. Zaczynamy. Marka SkinTra to marka, która pojawiła się stosunkowo niedawno na polskim rynku. Jest to marka, która została stworzona na potrzeby oczywiście nas, klientów, przez ekspertów i kosmetologów współpracujących właśnie z drogerią Cosibella. W asortymencie tej marki znajdziecie osiem produktów. Jest to peeling, serum, tonik i kremy. Ja wszystkie produkty przetestowałam, ale ten, który Wam tutaj pokazuję, to jest mój ulubieniec i to jest prebiotyczny tonik pielęgnacyjny. I to jest tonik, który jest w takiej formie zupełnie innej niż mi była znana dotychczas. Ja nigdy czegoś takiego nie używałam. Zawsze używałam toników albo takich, które stosujemy poprzez nakładanie na wacik, wcieramy w twarz, wklepujemy za pomocą dłoni lub takie, które spryskujemy po prostu jakimś atomizerem. A to jest tonik w formie emulsji. Zazwyczaj zadaniem toniku jest przywrócenie naturalnego P H skóry, a tutaj dzieje się jeszcze coś oprócz tego, ponieważ tutaj jest bogactwo różnych składników kosmetycznych. Może być stosowany też jako krem, jako emulsja, jako serum, więc no jest to świetny produkt, który na przykład ja codziennie nakładam pod krem z S P F-em. Już nie muszę nakładać żadnego dodatkowego serum, tylko po prostu tonik, na to krem z filtrem i już robię sobie później mój dzienny makijaż. Tyle. W swoim składzie ten produkt zawiera skwalan, czyli emolient, który wchodzi w skład sebum i cementu międzykomórkowego. Dodatkowo zmiękcza i poprawia elastyczność skóry, no i nie działa e, komedogennie, także tutaj nie zapcha Wam porów, e, tego się nie musicie obawiać. I ciekawy produkt, e, oprócz jeszcze oczywiście azeloglicyny trzy procent, niacynamid, no naprawdę tutaj jest e, bogactwo różnych fajnych e, pro, pro, składników.
E, to posiada w swoim składzie również produkt uboczny procesu fermentacji drożdży. Może słyszałyście o, już nie pamiętam dokładnie, jak ta historia szła, ale kiedyś w piekarni panowie zorientowali się, że ich dłonie, które codziennie mają styczność z drożdżami, w ogóle się nie starzeją, wyglądają pięknie i młodo. No i wtedy odkryto, że w drożdżach jest składnik, który działa antyoksydacyjnie, przeciwstarzeniowo, no i też właśnie super działa przeciwzapalnie dla skór trądzikowych. To jest naprawdę świetny składnik i super, że jest właśnie dodany w tym kosmetyku. I też w wielu innych z tej linii SkinTra, także sobie zerknijcie. Zapamiętajcie ten właśnie, oto tutaj Wam pokażę, to jest ten pierwszy składnik, który tutaj widzicie. Czekajcie, czekajcie, bo mój... O, to jest ten właśnie pierwszy składnik, który jest tutaj wypisany. To jest ten produkt pozyskiwany z fermentacji drożdży. Także tak, no koniecznie musicie spróbować. Cena też jest bardzo fajna, opakowanie jest duże, tutaj macie sto mililitrów, więc starczy na pewno na długo. Dodatkowo produkt, o którym chcę Wam powiedzieć, to prebiotyczny krem nawilżający w takim opakowaniu i tutaj również macie ten sam produkt, który, o którym Wam mówiłam, pozyskiwany z tej fermentacji drożdży. Też macie tutaj niacynamid pięcioprocentowy, prebiotyki, azeloglicynę trzyprocentową, także to razem jest naprawdę, naprawdę fajnym zestawem, fajnym um, uzupełnieniem. I tutaj nie będę Wam wymieniać wszystkich składników aktywnych, bo jest ich naprawdę sporo, no ale powiem Wam o takich najważniejszych. Właśnie jest skwalan, jest olej z pestek arbuza, olej konopny, niacynamid, azeloglicyna, inulina, beta-glukan, alantoina i wiele, wiele innych. To już sobie musicie doczytać. Jest to produkt, który będzie odpowiedni dla wszystkich cer. Jest też z tej samej serii krem odżywczy, który również jest bardzo fajny. Natomiast teraz właśnie używam tego nawilżającego. Dodatkowo widać, że pracowali przy doborze składników aktywnych eksperci, kosmetolodzy, którzy znają się na rzeczy, dlatego że zawarte tutaj oleje w tym kosmetyku to są oleje, które normalnie wchodzą w skład sebum, ludzkiego sebum, które znajduje się naturalnie w naszej skórze, dzięki czemu właśnie nie będzie tego efektu wysuszenia skóry i powstawania nadmiernej ilości sebum, co prowadzi do powstawania z kolei zaskórników, więc on nie będzie działał komedogennie. Także super, rewelacja, cena też bardzo fajna.
Myślę, że o tych produktach będzie głośno. I co jest jeszcze warte wspomnienia, i o tym tutaj muszę powiedzieć, bo to jest naprawdę warte szacunku, podziwu i fajnie, że takie inicjatywy powstają, że marka SkinTra wspiera Fundację Las na Zawsze i każdy wyprodukowany kosmetyk, za każdy wyprodukowany kosmetyk Fundacja Las na Zawsze posadzi metr kwadratowy lasu. Inicjatywa jest super. Dodatkowo zamawiając te produkty nie dostaniecie w opakowaniu żadnych folii, żadnych zbędnych papierów. Tutaj też macie wykonaną tą etykietę z ekologicznego papieru. Także no, to są te dwa produkty. Trochę się rozgadałam, teraz już będzie szybciej, <laughs> ponieważ w tych produktach dalszych nie mam aż tyle do powiedzenia. Na pierwszy rzut rzuciłam tutaj Wam produkty, którymi się zachwyciłam. Te też są bardzo fajne, ale o nich już postaram się troszeczkę krócej mówić, żeby ten film nie trwał pół godziny. Następny produkt, który chcę Wam pokazać, to produkt marki Paula's Choice i mam dwa produkty tej marki. To już jest marka troszeczkę droższa. Produkty z retinolem ja kocham. W ogóle uwielbiam witaminę A. A ten produkt jest naprawdę takim hardcorem, musicie bardzo z nim uważać i sama nie zalecałabym stosowania go w lecie. Zdecydowanie zima jest odpowiednim czasem na to, żeby takie produkty stosować, ale jeśli będziecie stosować coś takiego bardziej złuszczającego, to pamiętajcie koniecznie o kremie z filtrem, o którym też Wam zaraz powiem, bo też tutaj mam przygotowany. Ale najpierw o tym retinolu. To jest produkt, który przede wszystkim poleciłabym dla osób, które borykają się ze zmarszczkami, które chcą ujednolicić swój koloryt skóry, którym, którzy mają jakieś przebarwienia. To jest produkt, który Wam, Wam fajnie złuszczy skórę i właśnie zadziała tak przeciwstarzeniowo, anti-aging. Tak, trochę nam się tutaj pogoda popsuła, ale mam nadzieję, że cały czas jest wszystko ok. Zaszło słońce, ale nagrywamy dalej. Teraz produkt, o którym nie mogłabym wspomnieć, bo ja również <laughs> uwielbiam wszystkie kremy z S P F-em i zawsze Wam powtarzam, żebyście nie zapominały o kremach z filtrem. Używamy cały rok, ale jeśli nie używacie cały rok, to koniecznie teraz. Już musicie się zaopatrzyć w jakiś krem z filtrem. Ja mam tutaj taki rozświetlający, ponieważ ja bardzo lubię takie glow na skórze i uważam, że na mnie takie produkty matowe źle działają. Jednak ja lubię, jak jest takie rozświetlenie i moja skóra wygląda tak promiennie, też wydaje mi się, że wtedy wyglądam młodziej. I to jest właśnie produkt, który zostawia taką fajną poświatę. I tak jak Wam mówiłam, u mnie jest tonik ze SkinTra, później ten krem i już później robię makijaż. Tutaj jest S P F trzydzieści i on jest do wszystkich rodzajów skóry, fajnie się rozsmarowuje, nie ma jakiegoś zapachu szczególnego.
Nie bieli skóry, ale tak jak Wam mówię, właśnie zostawia taki błysk. Zawiera w swoim składzie tylko i wyłącznie filtry fizyczne, dwutlenek tytanu i tlenek cynku. Przedostatnim już produktem, zbliżamy się ku końcowi, jest bardzo, bardzo fajna firma. To jest marka Aromatica, którą również drogeria Cosibella ma na wyłączność. I jest to taki pomarańczowy sorbet do demakijażu, wegańska formuła, który pachnie obłędnie, pachnie mm, takimi, no właśnie chyba to zapach takich cukierków Nim dwa. Dodatkowo jak otworzyłam pierwszy raz ten produkt, to bardzo mi się spodobało to, że jest szczelnie zamknięty i ma szpatułkę, więc nie musimy tam, słuchajcie, cały czas grzebać paluszkiem, tylko bierzemy sobie taką szpatułkę. No ja już czuję ten zapach, rewelacja. Nie musicie go używać też dużo. Jak widzicie, zużycie moje jest niewielkie. Ja sobie nakładam dosłownie odrobinkę na suchą skórę suchymi dłońmi i zmywam swoją pierwszą warstwę makijażu. Ostatnio bardzo przywiązuję uwagę do dwufazowego demakijażu. To przede wszystkim zapewnia mi, że nie mam jakichś takich wysypów ze skórników, gdzieś zatkanych porów. I na początku oczywiście najlepiej jest używać jakiegoś produktu hydrofilowego. Ten produkt bazuje na oleju słonecznikowym, a olej słonecznikowy rozpuści Wam nawet wodoodporny makijaż, więc no ja się nie boję, że ta skóra będzie gdzieś nieoczyszczona, czy że pójdę spać, nałożę krem, a gdzieś będą jeszcze jakieś resztki makijażu. Najpierw ten produkt, później jakaś pianka oczyszczająca i wiem, że moja skóra jest wyczyszczona i mogę dalej nakładać swoją pielęgnację. Ym, ciężko mi ocenić cenę tego produktu w stosunku do jakości. Samo używanie tego produktu jest bardzo przyjemne, więc dla samego tego zapachu, tej konsystencji i tego rytuału ja bym ten produkt kupiła jeszcze raz. Jest bardzo wydajny, więc myślę, że warto. Ja miałam też kiedyś produkt marki Clinique właśnie w takiej podobnej formie, natomiast on nie miał tego zapachu i był droższy. Wydaje mi się, że mniej wydajny, więc ten Wam bardziej polecam. Ale oczywiście tutaj musicie sobie przetestować, czy Wam też będzie odpowiadał. I ostatni produkt, który chcę Wam pokazać, to naturalny balsam brązujący do ciała, który ma aż dziewięćdziesiąt dziewięć pro-, produktów, składników naturalnych w swoim składzie i osiemdziesiąt sześć procent produktów, składników organicznych. Nie wiem, co mam z tymi produktami. Jest to produkt, który nakładacie sobie, on nie zrobi Wam od razu jakiejś takiej wielkiej opalenizny, ale możecie sobie ją dozować, jest bardzo też przyjemny w nakładaniu, nie zostawia smug, troszeczkę się lepi na skórze, ale mi to osobiście nie przeszkadza, bo zostawia też taką fajną poświatę, jakby skóra była od razu też nawilżona, więc jakby dla mnie bomba. Fajne jest to, że ma pompeczkę.
Ma też bardzo ładne opakowanie, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ja sobie go teraz cały czas stosuję i mam taką skórę, wiecie, muśniętą słońcem. To nie jest jakaś taka opalenizna sztuczna, bo ja też nie jestem jakoś bardzo opalona, ale ja ym, jakoś, nie wiem, ostatnio z tym opalaniem u mnie to jest średnio, nie chce mi się, nie mam też kiedy i wolę zdecydowanie używać jakichś ym, produktów y, brązujących, więc jak y, miałam wybierać sobie kosmetyki, które chcę przetestować w ramach współpracy, to między innymi wiedziałam, że na pewno będę chciała przetestować jakiś fajny y, balsam brązujący do ciała. I to by było wszystko. Dodatkowo chciałam Wam jeszcze wspomnieć o konsultacjach, które, z których możecie skorzystać na stronie. Zaraz Wam pokażę, gdzie je znajdziecie. Są tu konsultacje, które zapewnią Wam odpowiedni dobór kosmetyków dla Waszej skóry. Ja też przez taką konsultację przeszłam. Dowiedziałam się o wielu kosmetykach, które są nie najtańsze, ale też w składzie nie najlepsze. Więc z tych kosmetyków powoli rezygnuję. Oczywiście nie wyrzucę ich, ponieważ jeszcze gdzieś tam mam, ja nie będę ich wyrzucać, ale jak wykorzystam, to będę po prostu pamiętać, że one nie mają najlepszego składu. Myślę, że taka konsultacja jest bardzo ciekawa i przydatna dla osób, które gdzieś tam są zagubione i może kupują jakieś droższe kosmetyki, ale nie do końca wiedzą, czy to są kosmetyki do ich cery. Warto przez taką konsultację przejść. To jest y, taki spersonalizowany plan pielęgnacyjny, około aż dziesięć stron poradnika, przygotowanego oczywiście przez kosmetologów pod kątem Waszych potrzeb. Taka realizacja konsultacji odbywa się w ciągu dwudziestu czterech godzin. Musicie wypełnić taki bardzo dokładny formularz, w którym wypisujecie, jakich kosmetyków używacie, robicie zdjęcia swojej skóry, czoło, nos, broda, policzki. Odpowiadacie tam też na wiele pytań związanych też z Waszym trybem życia. Także myślę, że jest to fajna opcja. Zostawię Wam link do tych konsultacji również w opisie pod filmem. Ja mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Was do oglądania kolejnych moich filmów. Buziaki, papa!